Mimo że ten film powinienem dodać już ponad pół roku temu, to dopiero dzisiaj zdecydowałem się na nagranie tego odcinka. A mianowicie zapraszam Was na Co wolisz. Zapraszam do oglądania. Jednak jeszcze przed obejrzeniem tego odcinka zapraszam Was na środowy film, ponieważ w środę dodaję specjalny odcinek, który jest chyba moją życiówką, ponieważ on przedstawia moje piłkarskie życie, więc bardzo, bardzo mi zależy na tym filmie, więc już Was proszę o to, żebyście w środę znaleźli czas, godzina osiemnasta, specjalny film na naszym kanale, więc będzie mi miło, jeśli się na nim znajdziesz. Zapraszam oczywiście na moje social media, Instagram, Snapchat oraz grupka Skillerzy K N B. Zapraszam. Pod odcinkiem z Q and A zostawiliście naprawdę mega pozytywne oceny, wiele świetnych komentarzy, za to jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczny, bo to naprawdę mega mnie zmotywowało do dalszej pracy. Dzisiaj nagrywam odcinek, w którym Wy zadawaliście mi pytania, co wolę, na przykład Pepsi lub Colę. Będę wybierał jedną z tych rzeczy oraz argumentował, porozmawiam sobie z Wami na ten temat, więc mam nadzieję, że będzie to bardzo fajny film. Pierwszy z zbioru pytań od Martyny Farugi. Pizza czy frytki? Zdecydowanie pizza. Mieć do wyboru być popularnym piłkarzem czy popularnym youtuberem? Chyba to drugie, ponieważ piłkarzem nie jestem. Justina Biebera czy Ariana Grande? Tak szczerze to chyba Justina Biebera, więcej jego piosenek znam, słucham. Despacito czy See You Again? Chyba Despacito ze względu na przywiązanie, ponieważ jego parodia tej piosenki Zausito, no, jest najpopularniejszym filmem na tym kanale. A jeśli chodzi o słuchanie, to chyba See You Again. Nike czy Adidas, obydwie marki są bardzo dobre i obie dwie marki mnie do siebie przekonują. Pepsi czy Cola, nie wiem, czy jest jakaś różnica między tym. Siatkówka czy koszykówka, siatkówka, herbata z cukrem czy bez cukru. Nie ma dla mnie to znaczenia, ale chyba częściej z cukrem. Lato czy zima? Zdecydowanie zima. E. Lato czy zima? Zdecydowanie lato. Pytanie od Oliwiera Kundzicza. Chelsea czy Arsenal? Chyba bardziej wolę Arsenal niż Chelsea Londyn. Manchester United czy Manchester City? Zdecydowanie czerwona część Manchesteru, czyli Czerwone Diabły Manchester United. Pytanie od F C Maciory. Co wolisz, Pawła Skórę czy Krzycha? Bardzo trudne pytanie, jednak chyba wybiorę Pawła Skórę, tylko ze względu na to, że znam go osobiście, jest to jest naprawdę sympatyczny człowiek, niesamowity freestyler, a z Krzychem nie miałem możliwości jeszcze pogadać ani nic, nie znałem go osobiście, a Pawła znam osobiście, więc dlatego z tej przyczyny wybieram zdecydowanie Pawła Skórę. Pytania od Fanek Łukasza. Telefon czy komputer? Myślę, że telefon, bo telefon jest jak ręka, a komputer... Jednak na komputerze też dużo się dzieje, między innymi montuję filmy na komputerze, ale chyba bardziej telefon. Minę Olusia pyta, nagrywanie z Evrą czy nagrywanie samemu? Pozdrawiam. Również Cię pozdrawiam. Wiecie co? Na pewno, jeśli Evra by wrócił na kanał, by, byłbym szczęśliwy, bo to naprawdę zdecydowanie Pomogłoby temu kanałowi, jednak myślę, że jeśli nagrywam sam, mam więcej w swojej intencji twórczej, mogę decydować, jaki film będzie wrzucony na kanał samemu, a nie muszę pytać nikogo o zdanie, więc to jest na pewno lekki, wielki plus. Jednak jakby Evra wrócił na kanał, to na pewno zgodziłbym się. <laughs> Pytania od Sebe Kowak Y. Telewizja czy komórka? Komórka. iPhone czy Huawei? Myślę, że jeśli bym miałbym do wyboru, to wy wybrałbym iPhone'a. Pytania od Samuela Lisa. Chomik czy świnka morska? Mm, nie wiem, czym to się różni, ale chyba bym wybrał chomika, taka nazwa ładniejsza. Hamburger czy hot dog? Chyba hot dog, chyba hot dog. Pozdrów, pozdrawiam cię serdecznie, Samuel. Pytanie od Football Adventure. Gdybyś miał porzucić freestyle football i piłkę albo YouTube'a, co byś wybrał? Gdyby nie piłka, nie byłoby YouTube'a i to jest taka kolej rzeczy, bo gdybym nie zaczął trenować freestyle football, gdybym nie grał w piłkę, nie byłoby YouTube'a, a teraz robię YouTube'a, może te filmy też nie są wszystkie piłkarskie i wychodzę poza ten schemat, jednak myślę, że piłka jest bardzo ważna w moim życiu i nie umiem wybrać, czy YouTube, czy piłka, bo naprawdę nie wiem. A więc bardzo trudne pytanie mi zadałeś, bardzo trudne, więc szanuję. Zielony balonik pyta, co wolisz, zielony czy czerwony balonik? Chyba zielony. Zielony to kolor nadziei i wcale nie wybrałem tego, bo masz taką nazwę kanału. Zielony, zielony balonik. Pytania od Emeralda. Co wolisz, mamę czy tatę? Nie odpowiadam na to pytanie. FIFA czy P S? Zdecydowanie FIFA, ponieważ dzięki tej grze między innymi bardziej za- zaprzyjaźniłem się z Evrą. Real czy Barce? Barcelonę. Pytania od Miko F F, czyli chyba Miko Freestyle Football. Co wolisz, freestyle czy piłkę nożną? Gdybym nie trenował piłki nożnej, to bym freestylu nie zaczął trenować. Jednak bardzo jednak y, nadal interesuję się piłką nożną. To nie jest tak, że jak poszedłem we freestyle, to zapomniałem o piłce nożnej i ogólnie chyba bardziej wybiorę w tym pytaniu piłkę nożną, ponieważ jak wiadomo, freestyle nie trenuję tak dużo jak piłki. Bardziej jestem jednak przywiązany do ogólnie do piłki nożnej. Yy, I co byś wolał? Mieszkać bardziej przy morzu czy bardziej przy górach? Myślę, że bardziej przy morzu, jednak lubię biegać. W górach bym sobie chętnie pobiegał, tym bardziej, że nigdy nie byłem w górach. Chociaż nad morzem też fajnie pobiegać. Zdrowe powietrze, ale przy morzu chyba bym wybrał. Pytania od Siamaon Games. Co wolisz, musztarda czy ketchup? Ketchup. Lewandowski czy Neymar? Pod względem trików Neymar, ale wybieram Lewandowskiego, Polak Rodak. Jabłka czy gruszki? Jabłka. Latanie po niebie czy oddychanie pod wodą? Nie lubię nurkować, więc zdecydowanie latanie po niebie. Zima czy lato? Zdecydowanie lato. Kacper Rybiński pyta między innymi Kamcio czy Evra?
Pytasz jak wiesz. Pytania od Asi dwa tysiące trzy. Co wolisz, być bogatym, ale głupim, czy być biednym, ale mądrym? Kurde, jakie tutaj fajne pytanka dostaję. Myślę, że chciałbym być po prostu szczęśliwy, więc być bogatym, ale głupim i stracić całą pieniądze lub robić coś na siłę, czy być biednym, ale mądrym i w szczęściu żyć, zarobić te pieniądze, żeby przynajmniej te szczęście trochę zdobyć. Po prostu być szczęśliwym. Ale jeśli miałbym wybierać między tymi dwoma opcjami, to jednak być biednym, ale mądrym. Bardzo dobre pytanie od Dixona zero dwadzieścia osiem, like czy sub? Like określa, czy dany film się spodobał, a sub to jest zaufanie dla twórcy, czy żeby jeszcze w przyszłości jego filmy oglądać, więc myślę, że suba wybiorę, jednak łapka w górę jest bardzo ważna, zostaw ją pod filmem i subskrypcję, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów, a już jeszcze powtarzam, w środę o osiemnastej niesamowity filmik, więc zapraszam. Pytania od kanału zamkniętego, co wolisz, polski czy matmę? Nie jestem umysłem ścisłym, więc wybiorę polski, jednak to zależy od nauczyciela i to mocno. Pytanie od Szymona Staśkowiaka, co wolisz, być na zawsze youtuberem, czy znaleźć sobie inną pasję? Nie wiem, czy da się być na zawsze youtuberem, na razie mnie to mega kręci, jest to wspaniała przygoda, więc będę robił po prostu filmy na YouTube'a. Czy chcę znaleźć inną pasję? Nigdy w życiu nic nie wiadomo, ale myślę, że na razie mam już tyle zainteresowań i pasji, że nie potrzeba mi nic więcej. I to już wszystko. Bardzo dziękuję za wszystkie pytania. Nie przejmuj się, jeśli nie zostałeś tutaj pokazany na odcinku, ponieważ tych pytań było bardzo dużo. Jednak proszę Cię o zadanie kolejnych pytań do odcinka pierwszy raz. Coś, co robiłem pierwszy raz. Mogą to być pytania głównie piłkarskie, jednak możecie również coś zadawać ogólnie. Czyli będę mówił, odpowiadał na pytania coś, co robiłem pierwszy raz. Więc jeśli nie udało Ci się być w tym odcinku, będziesz w następnym. Dzięki za obejrzenie do końca. Pamiętajcie o środowym specjalu, środa, godzina osiemnasta, specjalny film na tym kanale. Będzie mi bardzo miło, jeśli będzie, bo to dla mnie bardzo, bardzo ważne, naprawdę. Wpadajcie na moje social media, Instagram, Snapchat oraz grupka Skillerzy K and E. Łapka w górę mile widziana, subskrypcja. Ja się teraz z wami żegnam. Do usłyszenia.